Nowoczesna siedziba dla honorowych krwiodawców została uroczyście oddana do użytku. Budynek mieści się w Nowym Sączu przy ulicy Sienkiewicza, w miejscu, gdzie kiedyś znajdował się komisariat policji. Centrum zostało wybudowane ze środków unijnych.
Przedstawię Państwu dwa zdjęcia. Pierwsze, stary budynek po policji w Nowym Sączu i dzisiejszy nowy obiekt. Muszę Państwu powiedzieć, że ten oddział terenowy w Nowym Sączu jest oddziałem największym z 14, jakie mamy w Centrum Krwiodawstwa. Miesięcznie pobiera ponad 700 krwiodawców, pobierając krew pełną i osocze metodą plazmaferezy automatycznej. Uczestniczy rocznie w ponad 40 akcjach wyjazdowych i bardzo intensywnie współpracuje z klubami honorowych dawców krwi i ze szkołami.
Terenowy oddział najpierw mieścił się przy ulicy Kazimierza Wielkiego, jednak ze względu na zły stan techniczny budynku trzeba było pomyśleć o przeprowadzce.
Nie byłoby tej inwestycji, nie byłoby dzisiejszego spotkania, gdyby nie grupa szalonych, pozytywnych ludzi. A tak naprawdę pierwsze kroki to był remont Kazimierza, bo był taki plan, pan marszałek zadeklarował, że krwiodawstwo zostaje na Kazimierzu, on to wszystko wyremontuje, przekaże całe piętro. Ale później tak z biegiem czasu zaczęliśmy myśleć, a dlaczego by Centrum Krwiodawstwa nie miało mieć własnej siedziby w Nowym Sączu? I tak w tym konsekwencji tego wszystkiego pan marszałek powiedział, dobra, to ja wam kupię krwiobusy. Przypominam, że taki jeden krwiobus to jest około plus minus 3,5 miliona złotych, a więc dwa krwiobusy to jest blisko 7 milionów złotych. To proszę sobie wyobrazić, jaka to jest mniej więcej skala finansowa, a wy się zajmijcie siedzibą.
Inwestycje od początku wspierał także Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego, który zakupił nowoczesny krwiobus. Obecnie trwa procedura zakupu drugiego pojazdu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie dzisiaj na to wyjątkowe spotkanie, bo naprawdę jak wrócimy myślami do tych warunków, które Wam towarzyszyły w tak nieprawdopodobnie ważnej misji, to te, które macie teraz, to są dwa światy po prostu. Mam nadzieję, że ten obiekt Państwu będzie służył jak najlepiej i że krwiodawców będzie coraz więcej.
W uroczystości otwarcia uczestniczył Andrzej Lis, rekordzista w oddawaniu krwi. Po raz ostatni oddał krew, w sumie ma na swoim koncie 102 litry oddanej krwi i symbolicznie przekazał pałeczkę wnukowi.
Przede wszystkim chciałem podziękować w imieniu wszystkich krwiodawców za ten wspaniały obiekt, bo ja zawsze stwierdzam, że ten budynek został wybudowany na XXI wiek. Z taką możliwością przetwarzania krwi, no nie ma innego takiego budynku w Małopolsce.
A w budynku znajdują się nowoczesne punkty poboru krwi oraz gabinet lekarski, dodatkowo Centrum Edukacji, gdzie dzieci i młodzież będą się szkolić z zakresu udzielania pierwszej pomocy.